Ministerstwo Sprawiedliwości planuje zakończenie prac nad projektem tak zwanej ustawy frankowej. Regulacja ta ma na celu wprowadzenie znaczących zmian w obszarze kredytów udzielanych we frankach oraz przyspieszenie procedowania spraw, które toczą się przed polskimi sądami oraz tych, które dopiero mają do nich trafić. W dzisiejszym filmie postaram się odpowiedzieć na kluczowe pytania dotyczące tego, co zmieni się po uchwaleniu ustawy i jakie ułatwienia dla frankowiczów przewiduje Ministerstwo Sprawiedliwości. Zapraszam, adwokat Tomasz Pietrusiak.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.
Nie da się ukryć, że polskie sądy są obecnie nadmiernie obciążone. W chwili obecnej toczy się w nich ponad dwieście tysięcy spraw związanych z kredytami frankowymi. Liczba ta wciąż rośnie. Tylko w trzecim kwartale tego roku do sądów obu instancji wpłynęło niemal osiemdziesiąt pięć tysięcy nowych spraw związanych z kredytami frankowymi. Szczególnie niepokojąca sytuacja panuje w sądach drugiej instancji, gdzie na sto wpływających do sądów spraw w tym samym czasie załatwianych jest jedynie trzydzieści sześć z nich. Aby przyspieszyć rozstrzyganie tak zwanych spraw frankowych, ministerstwo planuje wprowadzenie szeregu innowacyjnych rozwiązań, które mają na celu odciążanie sądów oraz wsparcie sędziów. Jedną z najważniejszych zmian z punktu widzenia przeciętnego kredytobiorcy jest to, że kredytobiorcy, którzy pozwą bank, nie będą musieli składać wniosku o zabezpieczenie spłaty rat. Obecnie frankowicze muszą złożyć wniosek o zawieszenie spłaty rat i czekać nawet do kilku miesięcy na jego rozpatrzenie. Nowe przepisy mają zobowiązać banki do automatycznego zawieszenia konieczności spłacania rat już w momencie otrzymania pozwu. Ministerstwo planuje również wprowadzenie rozwiązań, które pozwolą na orzekanie w sprawach frankowych podczas posiedzeń niejawnych oraz umożliwią przesłuchanie świadków w formie zdalnej, nawet w przypadku sprzeciwu strony przeciwnej. Nadto na wniosek konsumenta możliwe będzie rozliczenie się zgodnie z teorią salda, co oznacza, że sąd już w wyroku uwzględni wzajemne roszczenia stron wynikające właśnie z nieważności umowy kredytu i zasądzi różnicę. Dla konsumentów oznacza to, że zarzut potrącenia będzie można zgłaszać aż do zakończenia postępowania w drugiej instancji, a dotyczyć będzie to także spraw, które są obecnie w toku. Ważnym udogodnieniem przewidzianym przez Ministerstwo Sprawiedliwości jest także automatyzacja części obowiązków sędziów, co w konsekwencji ma przyczynić się do zwiększenia efektywności pracy sądów. Już w połowie dwa tysiące dwudziestego szóstego roku zostanie wprowadzony digitalny asystent sędziego, innowacyjny program komputerowy, który ma wspierać sędziów w redagowaniu uzasadnień wyroków. Natomiast od lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku sędziowie będą mieli dostęp do bazy orzecznictwa Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, która to będzie analizować wyroki T S U E, a sędzia będzie mógł błyskawicznie za pomocą jednego kliknięcia poznać najistotniejsze treści wynikające z danego wyroku.
Kolejnym z udogodnień, które bez wątpienia przełożą się na szybkość postępowania, jest to kalkulator do wyliczania zobowiązań, służący właśnie do wzajemnego rozliczania zobowiązań kredytobiorcy i kredytodawcy po zakończeniu tak zwanej sprawy frankowej. Program ten pozwoli sędziemu zakończyć sprawę w krótszym czasie. Ministerstwo planuje także zmiany w funkcjonowaniu samych sądów. Jedną z nich jest utworzenie nowego Wydziału Frankowego w Sądzie Okręgowym w Poznaniu. Wydział ten rozpoczął już swoją działalność drugiego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. W przyszłym roku przewidziane jest zwiększenie liczby etatów asystenckich w wydziałach zajmujących się właśnie sprawami frankowymi aż o pięćdziesiąt dziewięć nowych stanowisk. Jeszcze więcej asystentów wesprze orzekanie w sprawach frankowych w sądach, gdzie nie mają właśnie takich wyspecjalizowanych wydziałów frankowych. Niewątpliwie będzie to miało korzystny wpływ na czas orzekania w tych sprawach. Kolejnymi krokami, jakie ma zamiar podjąć Ministerstwo Sprawiedliwości, jest przygotowanie przepisów, które pozwolą na wdrożenie elektronicznego postępowania przed sądem we Wrocławiu, zatwierdzającego ugody w sprawach frankowych. Polegać ma to na tym, że konsument będzie mógł udać się do właściwego sądu polubownego, który w krótkim czasie przeprowadzi proces ugodowy, a następnie podpisana ugoda zostanie przekazana drogą elektroniczną do wrocławskiego sądu, który zatwierdzi ją właśnie w takim ekspresowym tempie. Wszystkie te planowane zmiany mają na celu usprawnienie procedur, odciążenie sądów i będą miały niebagatelny wpływ na poprawę sytuacji kredytobiorców, którzy do dziś borykają się z problemami związanymi z zaciągniętymi przed wielu laty kredytami we frankach. W odpowiedzi na rosnącą liczbę spraw frankowych niektóre banki zaczęły stosować strategię polegającą na rezygnacji z wnoszenia apelacji. Tego rodzaju decyzje banków podyktowane są chęcią uniknięcia dalszych kosztów procesowych oraz ryzyka przegrania sprawy w drugiej instancji. Rezygnacja ze składania apelacji przez banki wynika z rosnącej właśnie liczby wyroków sądowych, które są korzystne dla kredytobiorców. Banki w obliczu niepewności prawnej oraz coraz większej liczby pozytywnych dla konsumentów orzeczeń właśnie coraz częściej uznają, że dalsze kontynuowanie procesu nie jest dla nich opłacalne. trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Sąd Okręgowy w Warszawie wydał przełomowy wyrok w sprawie prowadzonej przez naszą kancelarię, który to potwierdził nieważność umowy kredytu zawartej przez naszego klienta z Bankiem Millennium. W toku postępowania odbyły się zaledwie dwie rozprawy, a postępowanie zakończyło się sukcesem już na poziomie pierwszej instancji. Takim kolejnym właśnie wyrokiem pokazującym, że banki coraz częściej decydują się poddać już po pierwszej instancji, jest także wyrok z dwudziestego pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie sąd unieważnił umowę kredytu z dwa tysiące ósmego roku zawartą z klientem naszej kancelarii z B N P Paribas. Nasi klienci mogli cieszyć się prawomocnym rozstrzygnięciem już po pierwszej instancji.
Co warto zaznaczyć, sytuacja w zakresie kredytów frankowych jest obecnie bardzo dynamiczna. Różne banki mogą przyjmować różne podejścia. Kredytobiorcy, którzy rozważają skierowanie swojej sprawy do sądu, powinni zatem zasięgnąć porady prawnika specjalizującego się w prowadzeniu tego rodzaju spraw.
Kancelaria Sosnowski Adwokaci i Radcowie Prawni.